Przychodnia weterynaryjna w Gdańsku-Brzeźnie, zajmująca się profilaktyką i leczeniem zwierząt towarzyszących człowiekowi. Specjalizuje się w okulistyce i geriatrii. Gabinety i biuro zabezpieczone są przed dostępem osób nieuprawnionych autonomicznymi zamkami R F I D. Szklane fronty zamków z odpowiednim nadrukiem podkreślają charakter obiektu i ściśle harmonizują z wystrojem wnętrza. Spełniając swoje funkcje zabezpieczające, także zdobią. Przychodnia weterynaryjna doktora Marcina Pikiela to nowoczesna placówka posiadająca estetyczny i funkcjonalny system kontroli dostępu do pomieszczeń.